Cześć, witam Was w kolejnym wywiadzie ze Smokiem. Dzisiaj goszczę Kregulca z klubu Fantastyki Kregulec, który działa w Jastrzębie-Zdroju. Cześć.
Cześć, pozdrawiam wszystkich.
Dzisiaj będziemy rozmawiali o klubie Fantastyki Kregulec właśnie i zacznijmy, żebyś powiedział kilka słów o sobie.
Jasne, nazywam się Piotrek, mam 26 lat, studiuję bezpieczeństwo narodowe, pracuję w Portal Games, czyli to jest firma zajmująca się grami planszowymi, jestem tam magazynierem. No i w sumie już prowadzę ten klub Fantastyki Kregulec 5 lat, a w fandomie jestem od 10 lat.
Słuchaj, wiesz co, chciałem się cię zapytać, bo ostatnio tak pomyślałem, że zadawać takie pytania i też akurat to się fajnie złożyło, ponieważ jakie są, wiem, że jeżeli dobrze pamiętam, to jest, z waszym miastem jest związana legenda, tak? Możesz opowiedzieć o legendach w ogóle, jakie są?
Tak, zgadza się. Chodzi konkretnie właśnie o legendę o Czarnym Rycerzu. To polegało na tym, że kiedy było księstwo, Jastrzębie-Zdrój należało pod ziemię księstwa Raciborskiego i na szlaku, który prowadził, bo to był szlak bursztynowy, znajdował się na nim właśnie zbójnik, który nazywał się Czarnym Rycerzem. Polegało to na tym, nazwali go też Jastrząb, dlatego że wszystkie swoje ofiary atakował z drzewa, zresztą naskakiwał na nie. Stąd się wzięła właśnie nasza... Pomyślałem sobie po prostu tak, że weźmy sobie tą historię, pociągnijmy dalej i dajmy trochę nutki właśnie tej fantastyki. I po prostu stwierdziłem, że fajny jest motyw, że jest tutaj był taki rycerz, który się zbuntował przeciwko tego, ponieważ on miał też swoje pragnienia. I tutaj dodaliśmy później typowy smaczek z tym, że no zawarł pakt z diabłem, w wyniku czego dostał to, czego oczekiwał, czyli bogactwo, sławę, nawet jeśli to jest zła sława, to nadal, ale przez to stracił swoje człowieczeństwo. No i później jest oczywiście tego jakieś meritum w postaci tego, że on się chciał jednak odpokutować to wszystko i dlatego założył klub fantastyki, w którym właśnie zrzesza ludzi za swoje zbrodnie i już tam będzie właśnie ileś lat trwa według historii.
Słuchaj, to myślę, że to się rozwinie trochę w kolejnych pytaniach, ale powiedz mi, kto zainicjował klub w Jastrzębie-Zdroju? Ty wymyśliłeś to w ogóle? To twoja inicjatywa?
Tak, to jest moja inicjatywa wraz z moją narzeczoną Dominiką, bo wcześniej należałem do organizacji CURU, która była w Rybniku. Tam robiliśmy konwenty właśnie typowo dla mangowców.
Ale też były takie bardziej, to już teraz popatrząc z perspektywy czasu, to były takie konwenty już takie jak teraz jest, czyli po prostu temat ogólny, wszystko tam było. No ja zaczynałem właśnie jako uczestnik, później byłem helperem, a przeszedłem do koordynatora i zostałem po prostu organizatorem już przy samym, do trzeciej edycji byłem organizatorem. Później po prostu doszło do małych spięć, no ale w wyniku tego założyłem własną organizację. Właśnie to były pierwsze, to była nasza impreza, to Kregulcowe Dni w Jastrzębiu. No a później stwierdziliśmy, że założymy Klub Fantastyki Kregulec.
Wiesz co, a logo klubu to czego nawiązuje?
Logo nawiązuje do tego, że jako że to jest rycerz, to musi mieć herb. I po prostu stwierdziliśmy, że weźmiemy kolory, które akurat nam pasowały, bo wraz z narzeczoną uwielbiam kolor zielony. I do tego dodaliśmy trochę szlacheckiego żółtego złamane przez złote. No a później po prostu pomyśleliśmy, że zrobimy tarczę, tutaj damy właśnie K jako w środku tarczy i później takie ładne zdobienie.
Chciałem się ciebie zapytać, do kogo jest skierowany klub? Czy to jest to młodzieży, czy to wszystkich, czy nie ma takiej jakiegoś, nie wiem jak to powiedzieć, takiej rozgraniczenia wiekowego?
Nie, pod tym względem jesteśmy bardzo otwarci. Obecnie mamy, bo teraz najwięcej nam członków przybyło, to najmłodszy członek ma 15 lat, z czego wcześniejsi pierwsi członkowie też właśnie mieli 15 lat, kiedy do nas dołączyli. Bo teraz już po tych 5 latach no to dorośli, teraz, więc my ich wychowaliśmy. Najstarszą osobą jest pani w wieku chyba 48 lat. Akurat ją poznaliśmy niedawno na imprezie w Jaworzu, bo ona jest wystawcą. I bardzo się zainteresowała tematem klubu i ogólnie wystawianiem się. Dlatego stwierdziliśmy, że z chęcią jej pomożemy, bo mamy już wiele kontaktów właśnie z wystawcami, czy takimi osobami, które nigdy nie były związane z fandomem, a chciałyby właśnie poznać. Pani ma też właśnie syna, który jest w wieku właśnie takim technikum, średniej ogólnie, więc dla niego też to będzie plus. Więc pod tym względem jesteśmy bardzo otwarci dla uczestników. No, patrząc na statystyki naszego fanpage'a i to jednak to, i to, że robiliśmy, działaliśmy w takich strefach, że bardziej mieliśmy właśnie osoby już dojrzałe, pod tytułem, że mają 18+, w wieku bardziej studenckim.
Zacząłeś o tym hrabim Krekulcu mówić i to jest bardzo fajny pomysł, jaki wymyśliliście, ponieważ ta historia tego hrabiego Krekulca cały czas się rozwija. To już powiedziałeś, że ten bohater tutaj odpokutowuje i tak dalej, a właśnie powiedz mi, skąd w ogóle na to pomysł wzięliście, żeby tak klub złączyć z bohaterem, żeby też event na Kregulcowych dniach się rozwijał? Skąd to się wzięło?
To wynika właśnie z działania w Tsuru, bo Tsuru miało swoją maskotkę i się nazywała Żurawinka. Później przy kolejnych edycjach też dołączył do niej postać jej brata, czyli właśnie żuraw. To też właśnie jakoś tak zawsze mieliśmy taką tendencję, że lubimy, żeby konwent miał jakiś klimat, że jakaś jest tematyka, jakaś impreza ma przewodnia. I to tak bardzo mi się to spodobało, a też jestem bardzo aktywny pod tym względem, więc wymyślałem, że nasze imprezy też muszą mieć jakieś nawiązanie, to musi być spójne z historią, to musi się cały czas do przodu. Właśnie za to, że mieliśmy 4 edycje Kregulcowych dni, każda miała właśnie jakieś nawiązanie i historycznie wytłumaczone jest.
A właśnie, a może pamiętasz, mógłbyś je wymienić, żeby słuchacze usłyszeli, jakie historie można było przeżyć w Jastrzębim Zdroju i podczas Kregulcowych dni właśnie związanych z historią hrabiego Krekulca?
Oczywiście pierwsze właśnie Kregulcowe dni to jest nawiązanie do historii odpokutowania przez hrabiego. To było to, też w ogóle przy tym stworzyliśmy specjalną otoczkę fabularną, że osoby, które służą podczas imprezy, czyli mówiąc grdacze, wolontariusze czy helperzy, to byli właśnie niegrzeczne dzieci, a osoby, które były godne, były o czymś z tym sercu, to były właśnie uczestnicy. Dlatego po prostu też to był taki morał, że za złe uczynki jest kara, więc trzeba się po prostu starać być dobrym. To była pierwsza edycja. Kolejna edycja to odbywała się Kregulcowe Dni Studencka Intryga. To akurat się odbyło w Cieszynie, ponieważ Dominika studiowała w Cieszynie i miała kontakty z uczelnią. To zorganizowaliśmy właśnie edycję nawiązującą do studiów, gdzie hrabia Kregulec założył się ponownie z szatanem, że w ciągu roku zda 5-letnie studia. I jest tam właśnie plot twist, że niestety, ale był bliski, nie udało mu się, ale przeszedł sesję wakacyjną i przez to obronił się i został magistrem. Jednocześnie właśnie wprowadziliśmy nową postać, czyli hrabinę, czyli przyszłą żonę hrabiego, bo obecnie hrabia nie ma żony, dopiero to wynika później z kolejnymi edycjami. I właśnie kolejną edycją to jest Uczta Bogów, to jest powrót znowu do Jastrzębia, bo akurat tak wyszło, że wróciliśmy do Jastrzębia, że Ojciec hrabiny chciał poznać, znaczy inaczej, bardziej znowu szatan wykorzystał biednego hrabiego, że musi mu stworzyć, przygotować boską ucztę, ponieważ szatan miał kontakty z innymi bogami, półbogami, tym właśnie Hadesem, a Hades był ojcem hrabiny. Tutaj właśnie jest bardziej ich zapoznanie się, że oświadczenie się i to wygląda właśnie takie zabawa konwencją. A czwarta edycja, która właśnie była online, się odbyła przez pandemię, to nazywa się Kregulcowe Dni, Wojna Służby, ponieważ hrabina już dołączyła do dworku, służba, która tam jest na dworze, już służyła ileś lat, no, spodobało się, nie spodobało się im to, no i doszło do lekkiej kłótni przy pomocy szatana, że damska służba pokłóciła się z męską. I tutaj mamy przygotowania do ślubów, tutaj są jakieś planowania, a jednocześnie gdzieś się tam toczy wojna, która płeć jest lepsza.
Słuchaj, a jak to wygląda tak, jak się odbywa ta zabawa? Bo to jest jednodniowy event, czy nie? Czy on jest dłuższy?
Jednodniowy, Kregulcowe Dni Studencka Intryga odbyła się dwudniowo, ale tak to bardziej się skupialiśmy na jednodniowych, ponieważ na obecny wtedy moment nie mieliśmy takiej mocy przerobowej, żeby poradzić sobie z dwudniową imprezą. Woleliśmy jeden dzień, bo było łatwiej to przygotować. A jak to wygląda? My przez to, że byłem w Curu i tam była taka zorganizowana sala konwencyjna. A czy przepraszam, nie bardziej w Curu, chociaż też tak było, ale co bardziej w organizacji FunCube, którzy oni słynęli właśnie z robienia imprez konwencyjnych. I to było B6. Właśnie ostatnia impreza, na której byłem i poznałem coś takiego, to było B6, gdzie była konwencja gry. Był to fantasy larp, znaczy larp łamany przez RPG z bardzo luźnym systemem. Później właśnie tam dołączyłem do tej też organizacji, żeby właśnie się zobaczyć, jak to wygląda, żeby po prostu też zaspokoić swoją ciekawość. No i organizowaliśmy właśnie X-Maskony, to tam było takie, robiło się salki, gdzie uczestnicy, była ładna konwencja, czyli wszystko było udekorowane w jakimś konkretnym stylu, a jednocześnie uczestnicy mogli dostawać questy. I właśnie ten pomysł zaciągnąłem do siebie i właśnie wymusiłem na swoich klubowiczach, żeby się przebierali w stroje, które pasują do naszego klimatu, no i rozdawali questy ludziom. I po prostu ludzie wykonują te questy, są bardzo różne, są ciężkie, łatwe, w zależności co się wylosuje i po prostu kto najwięcej wykona questów, dostaje nagrodę.
Jaki jest odbiór tej zabawy? Zwiększa się takie zainteresowanie historią hrabiego Krekulca i hrabiny?
To już jest różnie, bo zależy też właśnie od grupy odbiorców, bo jak jest zabawa, to bardziej ludzie myślą o zabawie. Mało którzy byli zainteresowani, żeby dowiedzieć się czegoś więcej, bo to jest tylko takie, my się produkujemy z tą historią, z tym wszystkim, ale to jest bardziej dla nas zostaje już tylko jako archiwum, niż dla ludzi, żeby się tym interesowali, żeby to ciągnęli. No, oczywiście zdarzało się, że podczas imprezy właśnie ludzi zainteresowaliśmy i później się pytali, jak może do nas dołączyć, co to jest, jak my to działamy, że kim jesteśmy.
Wiesz co, a właśnie, bo teraz tak zeszliśmy na dwa pytania i będę miał tak jedno pytanie o Pyrkon, a drugie właśnie o kregulcowe dni w wersji online. I chciałem najpierw jeszcze dokończyć tutaj tą historię hrabiego i zapytać, jaki był odbiór tej zabawy w wersji online?
W online poznałem, że to jest trudne, bo to bardziej była taka eksperymentalna impreza, jak to może wypalić, szczególnie przez Discorda. I patrząc, bo widziałem wcześniej, jak była jedna impreza, nie wiem, jak ona się teraz już nazywała, ale to była pierwsza impreza online, która trwała bodajże przez tydzień. Bardzo fajnie to ludzie ogarnęli, że po prostu była duża rzesza osób, odbiorców, którzy byli zainteresowani, ale to umarło i forma była błędna. To później chciałem to jakoś zrobić po swojemu. No, mieliśmy uczestników około 50, ale to jednak nie było to, bo to zacznijmy od tego, że Discord nie nadaje się do takiego typu imprez. Z bardzo prostego powodu. Nie wszyscy uczestnicy wiedzą, jak korzystać z Discorda. To jeszcze nie jest takie urządzenie, platforma, która powoduje, żeby wszyscy wiedzieli, jak z niej korzystać i możliwości, jakie generuje. No i po prostu zacznijmy też to, że konwenty mają tą zasadę, że jak tam może być osoba, która ma małą wiedzę, ale na ten czas jednej godziny może być dla kogoś super. Jeśli ktoś ma dostęp do internetu, to nie musi specjalnie spędzać godziny i słuchać kogoś, kto się nie zna, tylko może sobie po prostu sam sobie zrobić research. Więc tutaj to jest takie błędy, które wtedy odkryłem. Jednocześnie to, co się nauczyłem w firmie, bo moja firma organizuje takie właśnie eventy przez platformę YouTube i widać, że to działa lepiej niż Discord. I po prostu było takie założenie, że robi się transmisję co godzinę. Każda transmisja jest osobna, czyli nie ma czegoś takiego, że robimy transmisję dużą, przez 10 godzin trwa i każdy by musiał szukać, co go interesuje, tylko po prostu to, co go interesuje, to sobie wchodzi o konkretnej godzinie, dostaje przypomnienie.
No i lepiej to, żeby takie atrakcje jednak integracyjne, że właśnie rozmawiamy z widownią, niż tylko my mówimy, reszta słucha. To akurat właśnie nie zadziałało.
Krekulca na Pyrkonie, ponieważ wy tam byliście, też widziałem właśnie, że z Oyakatą. Ja też kiedyś miałem trochę z tym styczność w firmie <laughs> i tak mówię, o kurde, Oyakata tutaj. <laughs> I właśnie powiedz mi, bo byliście w 2018 roku, tak? Na Pyrkonie? Czy to dobrze pamiętam?
W 2019 mi się wydaje.
W 2019, okej, dobra. I jak tam?
W 2018 też byliśmy, ale wtedy byliśmy ze stowarzyszenia, pod które podlegaliśmy. Ale to było, to akurat, no, nic za dużo tu nie mogę powiedzieć. No, to akurat było słabe wykonanie.
Mhm.
Dopiero rok później my zrobiliśmy po swojemu, zrobiliśmy właśnie tak, jak chcieliśmy to. I właśnie to fajnie zagrało. Po pierwsze mieliśmy tą współpracę z Oyakatą, więc nasze stoisko zachęcało tym, że mieliśmy zupki chińskie i rozdawaliśmy je za wykonanie questów. Właśnie w tym, że my się dobrze orientujemy i wiemy, jak robić questy, to właśnie ludziom to kazaliśmy robić. Mieliśmy bardzo masę fajnych zabaw, typu rysowanie, jakieś tam wymyślanie wierszyków, czy jakieś pojedynki na miecze. Bawiliśmy się jednocześnie rozmawiając z innymi stoiskami, z tymi, którzy właśnie tam byli z nami. Wchodziliśmy w interakcje, kazaliśmy właśnie iść po innych stoiskach, żeby właśnie coś takiego wprowadzić, że u nas się żyje, że po prostu my się bawimy. Bo to nie chodziło też o to, żebyśmy my się promowali jako grupę, tylko pod tytułem, że chcemy imprezę, zapraszamy na imprezę, tylko bardziej to polegało na tym, żeby patrzcie, bawimy się, jesteśmy razem, tutaj robimy wszystko razem. To jest właśnie taki główny cel naszej grupy, że po prostu mamy czuć się rodzinnie, mamy się czuć fajnie, przyjemnie, bez jakichś tam spin czy dram, po prostu spędzamy wspólnie czas.
Słuchaj, prócz tej rozwijającej się historii hrabiego Krekulca, jakie jeszcze eventy i wydarzenia organizujecie w Jastrzębie-Zdroju i w okolicy?
Zdarzało się, że właśnie ze stowarzyszeniem, pod którym byliśmy i działaliśmy, organizowaliśmy larpy. To były takie bardziej krótkie, nie takie dłuższe, tylko to była krótka forma na jeden dzień, nawet może na 5 godzin. Ale tutaj to właśnie była już bardziej inwencja twórcza tego drugiego stowarzyszenia. Oprócz tego to my się lubimy udzielać właśnie z planszówkami na jakichś innych imprezach. My często właśnie jeździmy z planszówkami na inne konwenty, które nas zaproszą, albo ja się odezwę do nich. Czyli właśnie to jest najczęściej Kraków. Również byliśmy w Bielsku.
No tak to też organizujemy program, czyli jeśli jesteśmy wysyłani albo chcemy sami sobie pojechać na jakąś imprezę, to my organizujemy program, zgłaszamy właśnie, mamy taką potrzebę, tutaj są takie atrakcje, które możemy zorganizować. A jeszcze przypomniałem sobie, że jeszcze planszówki też organizujemy w Nysie, to już dwa razy przynajmniej organizowaliśmy planszówki w Nysie podczas Nyskonu.
Wiesz co? Poczekaj, tutaj sobie patrzę na pytania. A właśnie, nie zadałem pytania, gdzie się spotykacie. Macie jakąś miejscówkę, czy to w różnych miejscach jest?
To jest właśnie zabawne, że my nie mamy takiej stałej siedziby w Jastrzębiu, bo planszówki organizujemy w Cieszynie, w herbaciarni Laja. To wynika właśnie z tego, że Dominika studiowała w Cieszynie, poznaliśmy właśnie tą herbaciarnię, też miała tam, że pracowała, przez to mieliśmy bardzo łatwy dostęp i się dogadaliśmy z nimi, że będziemy co piątek organizować, znaczy bardziej raz w miesiącu w piątek będziemy organizować planszówki. Oprócz tego organizowaliśmy przez jakiś czas, w Jastrzębiu też oczywiście organizujemy, tylko że to jest, mamy mniejsze pole do popisu, bo to już tutaj nie ma w Jastrzębiu za bardzo kawiarni, która by się zgodziła, tak żeby nas przyjąć. A jednocześnie nie ma takich miejsc stałych, żebyśmy mogli to cyklicznie organizować, więc jak już tylko mamy możliwość, to organizujemy. Natomiast też organizowaliśmy w Ustroniu przez jakiś czas te spotkania. Chcieliśmy atakować Żory i mam nadzieję, wszystko przez pandemię właśnie zablokowało, bo chcieliśmy zorganizować, musieliśmy odwołać, ale myślę, że wrócimy już w tym roku, czy nawet na początku przyszłego już obowiązkowo wrócimy spotkaniami w Żorach. A tak to przez właśnie w tym roku jakoś eksperymentalnie stwierdziliśmy, że będziemy się spotykać w moim drugim domu, to jest w Jaworzu pod Bielskiem, gdzie po prostu się przyjeżdżaliśmy na parę samochodów, spotykaliśmy się, właśnie tam graliśmy na konsolach, graliśmy w planszówki, bawiliśmy się mieczami i ogólnie po prostu świętowaliśmy. I przez to się właśnie grupa zżyła ze sobą, poznaliśmy nowe osoby, właśnie teraz z nami dalej są.
No
No i no wiadomo,
właśnie wiesz co, bo to już mi zacząłeś tutaj wchodzić w pytanie, jak zakończyły się tegoroczne wakacje w Jaworzu. <laughs>
<laughs> to jest akurat impreza, którą organizowaliśmy przy współpracy z innym teraz stowarzyszeniem. Współpracowaliśmy przy okazji z Żywieckim Stowarzyszeniem Fantastyki. My z nimi współpracujemy właśnie przez to, że kiedyś byliśmy na ich imprezie, robiliśmy im program, stąd właśnie mamy ten kontakt ze sobą. No i teraz właśnie chcieliśmy zorganizować imprezę taką jednodniową w szkole podstawowej, gdzie po prostu wyjdzie, że Jednocześnie nasza współpraca doprowadzi do tego, że zakładamy, przepraszam bardzo, nowe stowarzyszenie w Pragarach, czyli nawiązanie do kultury teraz chyba nordyckiej bodajże, jeśli dobrze pamiętam, czyli o niezniszczalnym mieczu. Więc będzie, ale oczywiście Klub Fantastyki Kregulec nie zakończy swojej działalności, tylko będziemy po prostu działać pod tym stowarzyszeniem, żeby mieć osobowość prawną, bo obecnie nie mamy osobowości prawnej, jesteśmy klubem nieoficjalnym, dlatego mamy większe możliwości.
Słuchaj, a no właśnie jeszcze chciałem to ciebie zadać, będziemy kończyć powoli, tylko właśnie jak te wakacje się zakończyły, bo mnie to ciekawi. Tam macie fajne zdjęcia z tej imprezy, dużo was było.
Tak, było dużo. Sami się nie spodziewaliśmy takiej ilości osób. To było tak, że spisywaliśmy tylko osoby dorosłe, ale to byli rodzice dzieci, gdzie dzieci mieliśmy w wieku właśnie tam 7 do 10 lat, nawet troszkę może starsze. I to po prostu polega na tym, że nie mieliśmy takiego jednego momentu, w którym nagle przychodzą wszyscy i jakoś coś się dzieje, tylko to właśnie było takie stopniowe, czyli przez cały dzień dosłownie mieliśmy uczestników, więc każdy mógł skorzystać z każdej atrakcji. Najbardziej to popularna była sala rysunkowa, gdzie dzieci mogły sobie właśnie kolorować, mogły sobie coś porysować, później pograć na konsolach, które tam mieliśmy, a mieliśmy ich sporo i to był każdy rodzaj. Planszówki oczywiście były, no i byli też wystawcy, którzy byli zadowoleni.
Wiesz co, no właśnie, bo mi teraz tak powiedziałeś, bo to już będzie ostatnie pytanie do ciebie. Tylko że mi powiedziałeś, że wy będziecie teraz przychodzili do stowarzyszenia i teraz nie wiem, czy jak byś zainteresował osoby, które chcą dołączyć do klubu, albo może już można powiedzieć, jak będzie was można znaleźć, gdzie i jak byś zachęcił do członkostwa w stowarzyszeniu.
To jest bardzo proste jak dla mnie. Jeśli lubicie jeździć na konwenty, lubicie spotkania, nieważne skąd jesteście, to zawsze możecie z nami możecie się spotkać, bo jeździmy na konwenty, jeździmy wszędzie. Dla nas nic nas nie ogranicza. Lubimy się bawić, lubimy dużo się bawić. Jak to mogę powiedzieć, lubicie planszówki, to zapraszamy z chęcią. Mamy swoją stronę na Facebooku, właśnie ta strona Klub Fantastyki Kregulec, mamy grupę na Facebooku, na której właśnie żyjemy, wrzucam zdjęcia z każdego wydarzenia czy naszego spotkania, bo właśnie niedawno sobie kupiłem aparat fotograficzny i przez to mogę robić zdjęcia uczestnikom i później to publikować.
Słuchaj, wiesz co, ja tobie życzę powodzenia z powołaniem stowarzyszenia. Mam nadzieję, że będziecie się rozwijać i chciałbym usłyszeć, a może i wziąć udział w pewnego razu, jeżeli będę miał taką możliwość, w kolejnej, nie wiem jak to powiedzieć, w kontynuacji historii hrabiego Krekulca i hrabiny. I to jest, powiem ci, bardzo oryginalny i fajny pomysł, który tam rozwijacie w Jastrzębiu-Zdroju. Ja ze swojej strony chciałem tobie podziękować za czas i za moje spóźnienie też, <laughs>
<laughs>
które powstało. I dzięki za wywiad.
Dzięki również za możliwość porozmawiania z Tobą, odpowiedzenia o moim klubie. Oczywiście zapraszam na imprezę, jako że w przyszłym roku mamy pięciolecie działalności, to na pewno będziemy chcieli zorganizować imprezę Kregulcowe Dni i też po prostu jakąś imprezę integracyjną. Mogę już powoli zdradzić, że tematem kolejnych Kregulcowych Dni będzie nawiązanie do ślubu. W końcu dojdzie, że hrabiostwo weźmie ten ślub, jako że dosłownie w przyszłym roku biorę ślub z moją narzeczoną.
Dzięki wielkie i życzę powodzenia na nowej ścieżce życia, jakby to było w przyszłym roku.